Nagrywamy podrzut telefonem. Raz, dwa, trzy. O kurde.
Jeszcze raz rzucisz tym telefonem.
Wpadł w łapki.
Jeszcze raz rzucisz tym telefonem, to wyrzucę go przez okno. Śmiej się, śmiej się.
Oj.
Zobaczymy.
Jeszcze jeden rzut.
Spróbuj.
O Jezu. Nie! O nie! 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 Stój! Nie! Nie!
Obiecałam?
Nie! Nie! Mój telefon! O kurde! Słuchajcie, ludzie, dobra, zbiegamy. Mój telefon. Słuchajcie. Mój telefon. iPhone. No niestety. Etui też zostało. Słuchajcie, jak chcecie, żeby telefon został, słuchajcie, rzucony, to piszcie w komentarzach. Słuchajcie, rzucimy go przez okno. Nie, nie musicie pisać, po prostu lajkujcie. I wtedy wam go rzucę. Elo.